Siemano widzowie, z tej strony oczywiście Kuba śpiewający. Chciałem wam bardzo podziękować za dwieście trzydzieści wyświetleń pod pod filmem Kot na klawiszach i cztery subskrypcje. Jesteście niesamowici. Zostawcie łapkę w górę, która wyświetla wam się tam na górze, taka żółta. No i subskrybujcie kanał. Jeśli będzie dziesięć subów, nie, nie wiem do kiedy, mam nadzieję, że szybko to, to się stanie, no to pojawi się hardkorowa piosenka, hardkorowy odcineczek. Na razie są takie średnie, mnie na o wiele więcej stać, ale was, was też. Na razie oczekuję, na razie oczekuję tyle wyświetleń i tyle subów, ile jest teraz, czyli cztery. Dzięki wam bardzo, naprawdę. Dobrze, że ten kanał tak się rozwija, dzięki wam oczywiście. No i mm, do zobaczenia w może hardkorowym filmie. Zobaczymy, to zależy od was oczywiście. Cześć!